Na początek wyobrażenie tego proroka, Jeremiasza. Jeremiasz miał tę jedną cechę, a ta cecha polegała na tym, że zawsze mówił prawdę. Nawet jak ludzie nie chcieli słuchać, to i tak mówił im prawdę. Ceną, konsekwencją mówienia tej prawdy było to, że ci ludzie, którzy przyszli do króla, chcieli go zabić, wtrącić do cysterny. Cysterna to nie jest nasze współczesne wyobrażenie tego, jak to wygląda. Cysterna była w ziemi, to była ogromna studnia zrobiona z kamienia. Zazwyczaj trzymali tam wodę, a jak dzisiaj żeśmy usłyszeli, tam nie było wody, tylko było samo błoto. I w to błoto został wrzucony, spuszczony na linię. Sam opuszczony, bez żadnej możliwości ucieczki. No i to jest czasami nasze życie. Utknięcie w błocie problemów, bezsilności, grzechu, samotności, braku przebaczenia, beznadziei i można byłoby tak wymieniać. Jakie to jest błoto w twoim życiu, to już każdy osobiście wie. Ono było, albo jest, albo będzie. Każdy kiedyś znajdzie się w sytuacji bez wyjścia. Co robi teraz Pan Bóg? Jakie pokazuje nam dzisiaj dwa światła, rozwiązania, podpowiedzi? Jak nam pokazuje, że wtedy, kiedy nam się wydaje, że właśnie nie ma wyjścia, to wyjście jest. Pierwsze pojawia się w samej historii tego Jeremiasza. To był rzeczywiście człowiek niewygodny. Zobaczcie, jak ci ludzie, którzy przychodzą do króla Sedecjasza, jak argumentują to, że chcą go zabić. Oni mówili do niego, każde jego słowo obezwładnia ręce żołnierzy. Każde jego słowo obezwładnia ręce całego ludu. Jakie słowo? Czyli prawda. Prawda obezwładnia żołnierzy. On musi umrzeć. No i król nie mógł się im sprzeciwić. No to bierzcie, wrzucajcie. Ale nagle pojawia się ktoś, kogo się nikt nie spodziewał. Ani ci ludzie, ani król, ani tym bardziej Jeremiasz. Pojawia się człowiek, który nazywa się Ebedmelek. Jest to jeden z służących króla. Jakiś mało znaczący człowiek. Staje przed królem i mówi: nie rób tego zła. Ma w sobie odwagę sprzeciwić się temu złu. Ma odwagę ratować Jeremiasza. W życiu Jeremiasz by się nie spodziewał.
I to jest pierwsze światło, że możliwość wyjścia przychodzi czasami, jak nie bardzo często, od osoby, po której byśmy się nie spodziewali, że to rozwiązanie przyjdzie przez nią. Czasami liczymy na rodzinę, a pomoc przychodzi od kogoś obcego. Człowieka, o którego byśmy się w ogóle nie spodziewali, o jakąkolwiek odwagę, że ma taką odwagę stanąć przed kimś i powiedzieć: nie, to jest złe. A druga podpowiedź jest w dzisiejszej Ewangelii, kiedy Jezus mówi: przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże pragnę, żeby już zapłonął. Ten ogień to nie jest ogień niszczący, ale to jest ogień oczyszczający. To jest ogień, który wypala to, co jest złe, to, co jest chore, to, co nas trzyma w miejscu, nie pozwala iść dalej. To jest ogień tak naprawdę miłości, który daje odwagę stanąć właśnie po stronie prawdy. To jest ogień, który bardzo często też oznacza podział, niezrozumienie, rozłam. Gdzie? W rodzinie, w środowisku pracy. Jeżeli będziemy starali się trzymać prawdy, w środowisku, które kłamie. Jeżeli będziemy starali się być uczciwi, tam, gdzie uczciwości nie ma. Rozłam, podział. Zobaczcie, że jak rozpalamy ognisko, to płomień trawi wszystko. Co jest suche, co jest martwe, co jest bezużyteczne. Co zostaje, kiedy płomień zrobi swoje? Zostaje ciepło, światło i nowa przestrzeń. No bo zostało spalone to, co jest bezużyteczne, martwe i suche. I tak samo działa ogień Boży. Usuwa to, co nam przeszkadza w miłości, co jest suche, martwe, bezużyteczne i daje miejsce na nowe życie, bo powstaje nowa przestrzeń. Czasami jest to związane z tym, że nagle traci się przyjaciół, którzy nigdy przyjaciółmi nie byli, skoro się ich traci. Nagle pojawia się gdzieś rozłam wśród najbliższych. No ale o co tak naprawdę chodziło? Czym on był spowodowany? Pojawia się nowa przestrzeń.
Wiecie, że lubię ojców Kościoła. Święty Grzegorz z Nazjanzu, a propos ognia ducha, napisał kiedyś tak, że to nie jest dla nas zniszczeniem ten ogień ducha, ale jest on przemianą ku życiu doskonalszemu. Czyli jeżeli Jezus Chrystus chce rozpalić w tobie ogień, to nie po to, żeby cię zranić, ale właśnie, żeby cię uleczyć. Czyli podsumowując, każdy z nas ma swoje cysterny błota. Co jest tym błotem? Nazwij sobie sama, sam. Jezus przychodzi dzisiaj, żeby rozpalić w tobie taką odwagę wyjścia z tych problemów. I bardzo często przychodzi przez drugiego człowieka, ten Ebedmelek. A może dzisiaj też jest tak, że to ty masz stać się Ebedmelekiem dla drugiego człowieka. Wyciągnąć rękę, zadzwonić, wyciągnąć kogoś z błota, z problemów. To już musisz poczuć w sobie. A z drugiej strony nie bój się pozwolić Bogu rozpalać twojego serca ogniem. Ogniem, który właśnie ma wypalić to, co jest suche, martwe i bezużyteczne w twoim życiu. Bo dzięki temu pojawi się nowa przestrzeń. Dzięki temu będzie to, o czym wspomniałem. Jak pozwolisz temu ogniu działać, to pozostanie tylko ciepło, światło i życie.